Bosaka. Nie ma się z czego śmiać. Zimno było. One zaczęły mnie badać takimi aparatami, ale nic im nie wykazało. No, żem się ubiera. Ja się ubieram, a one wyjęły ze szafki taki kanister z paliwem i zaczęli się tankować. Nawet mnie dali szkloneczkę tego paliwa. No w smaku to było, powiem wam, nawet dobre i moc miało jak się należy, ale wywoływało niewłaściwą reakcję. Bo wiecie, mnie się ta mała zielona zaczęła podobać. Wziąłem nawet ten śrubokręt, chciałem jej biustonosz odkręcić, ale widać, jakie zwarcie zrobiłem, bo łysnęło, wyrzuciło mnie na kolankę, poleciałem do wsi, mówię tak i tak, że w zagajniku jest UFO. No to ludzie polecieli, chcieli zobaczyć, przylecieli, ale na polance już nic nie było, trawa wygnieciono, ludzie, no ale żeście się naprawili, sołtysie. Nie uwierzyli. Szkoda, że te UFO nie przyleciało do nas w czasie wyborów. Wtedy ludzie we wszystko wierzą.
Sami wiecie, jest na świecie jedno takie miejsce, gdzie uderza mocniej każde polskie serce.
Każdy jakby się narodził, wiedział, o co chodzi. Co tu gadać więcej, szkoda słów.
Jak dobrze, panie, panowie, tutaj z wami być. We Lwowie, tu czuję się jak w rodzinie, po godzinie już. A w Warszawie się Mickiewicz wystał niespokojny, lwowskiego pomnika Adamczyk przystojny. Się rozumie, trzeba przyznać, że tutaj rodacy wszyscy są na cacy, to się wie. Jak dobrze, panie, panowie, tutaj z wami być.
We Lwowie. Wiesz, tu zaraza wypada, już pożegnać was.
Choćby świat się nieodmiennie zmieniał po wariacku, zawsze pozostanie pamięć i wspomnienie, jak to Szczepcio, jak to Tońcio, jak na lwowskiej fali sobie balakali, joj ta joj.
Jak dobrze, panie, panowie, mieć przyjaciół tu we Lwowie. Przyjmijcie od nas życzenia z głębi naszych serc. Niech kłopoty was nie dręczą, znikną wszystkie troski, niechaj was łaskami darzy niebo lwowskie.
Niech wam zawsze słońce świeci, zdrowo rosną dzieci, a w miłości szczęście wiecznie trwa.
Jak dobrze, panie, panowie, było z wami tu we Lwowie. Nisko się teraz kłaniamy i żegnamy was. Jak dobrze, panie, panowie, było z wami tu we Lwowie. Nisko się teraz kłaniamy i żegnamy was. I żegnamy
Organizatorką koncertu była Żaneta Wrońska, a kierownictwo artystyczne sprawował Antoni Wroński. Dziękujemy Państwu bardzo, bardzo gorąco.
Jak dobrze, panie, panowie, było z wami tu we Lwowie. Nisko się teraz kłaniamy i żegnamy was. I żegnamy was.